Cześć, witam wszystkich. Pucharek dobrze, dobrze, dobrze. Jest to pucharek, gdzie musimy do wszystkich czterech studni wrzucić martwą, martwe zwłoki. A zaczynamy to w miejscu, gdzie mamy do zabicia pierwszego generała. W tej, misja druga to jest. Także jak już go zabijemy, to bierzemy go i wrzucamy go sobie spokojnie do studni. Ja to robiłem na poziomie kadet, czyli tym najniższym, także nie powinniśmy mieć tutaj żadnego problemu. Studnia jest niedaleko tego namiotu, gdzie go zabiliśmy, także wrzucamy pierwszy. I teraz będziemy szli w trochę dalszej części gry, jak już tutaj przejdziemy, będziemy mieli tą drugą studnię, to zaraz będzie mała, um, mała, <clears throat> mały montaż wideo. Także ja już pokażę wam w dalszej części. I tutaj jak już pójdziecie, zobaczycie tego właśnie gościa, który jest oparty. Tam nie idźcie w lewą stronę na górę, tylko idźcie sobie spokojnie dołem. On będzie tu się opierał, możecie go właśnie wykończyć sobie spokojnie. I także możecie go sobie wrzucić do studni tego gościa, albo możecie iść kawałek dalej i tu zaraz też będzie jeden gościu, albo nawet dwóch tam chyba jest, nie pamiętam teraz. Także obojętnie już tutaj jak to zrobicie. Tu jest zaraz studnia, tu po lewej stronie mamy studnię, także wrzucamy tam sobie spokojnie zwłoki. To już będzie nasza druga studnia. Teraz właśnie nie wiem, czy ja tego zabiłem chyba. Dobra, tego zabiłem. Aha, te zwłoki ja wziąłem, żeby on mnie nie zobaczył. I sobie je wrzucimy do studni. Także mówię, to, to nie jest naprawdę nic skomplikowanego. Na kadecie można spokojnie ten pucharek zaliczyć. A zapewne na, na poziomie autentycznym też by dało, było radę. Także nie jest aż to takie ciężkie. Trzecią studnię macie też niedaleko, gdzie widać te takie filary tutaj. Ja już tutaj gości zabiłem wszystkich, także my sobie tylko no, przeszukaliśmy sobie go tylko. Ale w każdym bądź razie zaraz pójdziemy wrzucić następne zwłoki do już trzeciej naszej studni. Jak to zwykle bywa, jak się nagrywa pucharki, się nie myślę o tym, ale mm, zawsze się popełnia jakieś błędy. Także tam właśnie na z przodu mamy już tą trzecią studnię. Tu znowuż sobie bierzemy ciałko. Um, nie jest to żadna długa misja, ale jest trochę przeciwników do wykończenia. Także jak już wrzucimy to, um, te zwłoki do tej studni, e, tutaj może się czaić jakiś gościu, właśnie tutaj będzie jeden z takich.
On mnie zauważył, ale my już tylko wrzucimy i pobiegniemy dalej. I tam właśnie w tym kierunku jest następna studnia, to już jest nasza czwarta i ostatnia. Będę się znajdować koło takiego właśnie rozwalonego, płonącego, płonącej ciężarówki, także zaraz z tyłu za nią jest studnia i tutaj też sobie możecie wykończyć tych gości, bo tutaj przyjadą ciężarówką i sobie zabrać jedno, jedne zwłoki i wrzucić do tej studni. I tutaj mała przestroga, jeżeli, bo ja tutaj mały błąd popełniłem, jeżeli kogoś e, zabije, znaczy jak, jak was zabiją i wam może nie zaliczyć, także w tej czwartej studni, co przed chwilą pokazywałem, powinno wam spokojnie zaliczyć pucharek. Mnie niestety zabili właśnie koło tej studni i nie zapisało mi stanu gry, więc musiałem to jeszcze raz zrobić. I żeby nie było, że coś tam przekręciłem czy coś tam, także mówię, że pucharek na pewno powinien wam spać, spa, wpaść przy waszej czwartej. Ja tu się cofnąłem, zabiłem gościa, wrzuciłem go i pucharek spokojnie wpadnie, także sorry za tą pomyłkę, ale przynajmniej będziecie wiedzieć na, na przyszłość. A ja dziękuję i pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, jak tam chcecie. Dzięki, na razie.